Konkurs Bolesławiec w kwiatach został 31 lat temu zainicjowany przez Towarzystwo Miłośników Bolesławca, by zachęcić mieszkańców do upiększania swojego najbliższego otoczenia. Rozpoczął się od upiększania kwiatami balkonów, bo to była pierwsza kategoria konkursowa. Potem dochodziły kolejne kategorie i obecnie przebiega on w 5 z nich.
Bardzo się cieszę, że jest Państwa dzisiaj tyle. Wydaje mi się, że konkurs mimo tylu lat trwania cieszy się powodzeniem i zgłaszają się do niego coraz to nowe osoby.
Cenne w tym konkursie jest to, że dołączają do niego nowi uczestnicy, stanowiący już kolejne pokolenia tych, którzy startowali w pierwszych jego edycjach.
Konkurs praktycznie to Państwo jesteście autorem i Państwo jesteście również wykonawcą tego konkursu. Bo jeżeli konkurs już tak trwa dużo, to jest prawie <laughs> duże pokolenie wyrosło z tym konkursem. I to jest bardzo istotna sprawa, że taki właśnie konkurs jest jednym z ważniejszych elementów związanych z dzisiejszą ekologią.
To ta ekologia, która może być urzeczywistniana przez każdego w codziennych działaniach. A zasady oceny zgłaszanych kwietnych aranżacji są proste i zrozumiałe przez wszystkich uczestników konkursu.
Chodziło o to, żebyśmy zwrócili uwagę na to, jak prezentowana jest zieleń, jak są prezentowane oczywiście kwiaty, łącznie z nazewnictwem tychże, ale i też patrzyliśmy na to, jak zostały wyeksponowane i gdzie zostały wyeksponowane, żeby były też i widoczne, bo to nie znaczy, że takie balkony czy takie ogrody przydomowe, które były gdzieś nieco schowane, nie były przez nas rozpatrywane. Oczywiście, że były, ale musimy przyznać, że konkurencja była bardzo, bardzo duża.
Do tegorocznego konkursu zgłosiło się 50 uczestników w 5 kategoriach. Ostatecznie ocenie podlegało 39 aranżacji budynków oraz 11 ogrodów działkowych.
Tutaj chyba za dużo nie trzeba mówić, dlatego że zdjęcia mówią same za siebie. To, proszę Państwa, no to pan Zygmunt Brusiło, to Towarzystwo Miłośników Bolesławca, ale tak naprawdę wszyscy tu obecni to są miłośnicy Bolesławca. No na pewno przede wszystkim zieleni, ekologii, ogrodów, często wspaniałych kompozycji, więc można powiedzieć, że artyści, ale w ten sposób właśnie budujemy nasze miasto, naszą społeczność lokalną. My się trochę do tego dokładamy.
Pierwszą rozstrzygniętą kategorią było najpiękniej ukwiecone okno. Były wyróżnienia i nagrody za drugie i trzecie miejsce.
Miejsce pierwsze. Pierwszy raz pani uczestniczy w konkursie. Piękna aranżacja okien przy Placu Zamkowym. Pani Alicja Farynow, zapraszamy. Gratuluję.
Drugie miejsce przypadło Leopoldowi Michalskiemu, a trzecie Amelii Staniewskiej. Drugą kategorią był najpiękniej ukwiecony balkon.
Miejsce pierwsze, samo centrum miasta, ulica Prusa. Pani Renata Ostrowska, zapraszam. Piękny balkon. Wielkie brawa, bo to też kolejne podejście do konkursu. Zawsze na wysokim poziomie.
Drugie miejsce zdobyła Marta Kuśmierczak, a trzecie Karolina Rak. Kolejną kategorią był najpiękniej ukwiecony ogródek przy obiekcie użyteczności publicznej.
Miejsce pierwsze, Miejskie Przedszkole Publiczne numer 5. Zapraszamy panią dyrektor. To zdjęcie pokazuje tylko jedno z miejsc przy przedszkolu. Tam jest dużo więcej ciekawych dekoracji. Między innymi taka mała łączka kwietna.
Drugie miejsce zajął ogródek przy Miejskim Przedszkolu Publicznym nr 1, a trzecie przy Szkole Podstawowej nr 3. Najpiękniej ukwiecony ogródek w zabudowie wielorodzinnej to była kolejna rozstrzygnięta kategoria konkursowa.
Miejsce pierwsze to jest w zasadzie wspólnota. Dosyć odległe miejsce jak na Bolesławiec. Pan Kazimierz Woźniak się zgłosił. Zapraszam pana Kazimierza, ale kiedy byliśmy tam z komisją, wiadomo było, że to jest praca wspólna, nie tylko osoby zgłaszającej się, ale też całej tej niewielkiej wspólnoty, dlatego nas to tak urzekło. Dlatego tam, panie Kazimierzu, są dwa dyplomy dla pana osobiście i dla wspólnoty.
Drugie miejsce zajęła Helena Bortkiewicz, a dwa trzecie miejsca ex aequo przypadły dla Marka Salamona i Jana Mula. Ostatnia z kategorii to rodzinne ogrody działkowe.
Miejsce pierwsze, możemy już przejść do miejsca pierwszego. To są rodzinne ogrody działkowe Alstromeria. Gratulujemy.
Drugą nagrodę przyznano ogrodowi Wiarus przy ulicy Gałczyńskiego, a trzecie ogrodowi Serbinowo, który mieści się przy ulicy Lubańskiej.
Powiedziałbym stary, był do tej pory, a to było przerażające rzeczywiście.
Nagrodami dla zdobywców trzech pierwszych miejsc w każdej z kategorii były talony do sklepu ogrodniczego o łącznej wartości 15 tysięcy złotych. To pieniądze z miejskiego budżetu. Talony będzie można zrealizować do końca lipca przyszłego roku.